Hej, siema, witamy, Kadencja 180, jak widać. I Heavy Runs Light. <laughs> Dzisiaj z bagażnika firmowego samochodu. Kilka słów na temat butów inov-8. Inov-8 ma w swojej kolekcji mnóstwo butów, my mamy kilka fajnych, różnych. Zaczynamy od czego?
Od Bear Gripa 200.
Bear Grip 200, czyli jak wskazuje nazwa, 200 gramów w standardowym rozmiarze.
Panie?
Do czego te buty z taką podeszwą?
Do takiego terenowego biegu na może nie za bardzo twardych, kamienistych nawierzchniach, ale do właśnie takich leśnych, błotnistych, trawiastych, jakiś taki po prostu teren, gdzie nie ma za bardzo często używanej drogi.
Po prostu te korki, które tu wystają, mogą się bardzo łatwo zetrzeć na jakimś asfalcie czy kamieniach i niezbyt wygodnie się będzie biegło.
Dokładnie.
Czyli błoto, śnieg, wszelkiego tego typu rzeczy. Buty bardzo wyspecjalizowane po prostu do konkretnego użytku, ale pomimo tej takiej mega agresywnej podeszwy są fajnie elastyczne.
Tak. Tak. Dokładnie, dokładnie.
Zginamy je sobie jak chcemy. Gumowa ochrona na palce, fajna cholewka elastyczna.
Zero drop oczywiście, podeszwa jest dosyć cienka, czujemy się tak jakby
Jakby boso z kolcami.
boso z kolcami. Nie można ich do końca porównywać do inov-8 z serii Trail Rock. Tamte są bardziej już właśnie na takie kamieniste nawierzchnie, jak najbardziej na przełajowe i górskie biegi. To jest troszkę inny.
I jak już powiedziałeś, zero drop. Tutaj każdy Innovate z tyłu ma znaczek, te mają zero, inne mają, tak jak na przykład te, strzałeczkę. I one oznaczają nam po prostu stopień amortyzacji danego buta.
Dokładnie.
0, czyli 0, jedna strzałeczka 3 mm dropu, dwie strzałeczki 6, 3, 9.
Dokładnie.
Teraz dwie szosówki, najlżejsze w kolekcji
To jest właśnie ten Road Extreme 138.
i Road X-Lite 159, 5, 155.
5.
Zacznijmy od tego, najlżejszego.
To jest najlżejszy but szosowy od inov-8. 138 gram, w ogóle go nie czuję w swoich palcach. Może dlatego, że tu jest tak zimno <laughs> na razie dzisiaj rano, że
Jesteśmy na wyspie Bolko.
po prostu jestem zmarznięty.
Ale chyba nie o to chodzi.
No właśnie, nie? Bo wracając do butów, jest to oczywiście zero drop znowu tutaj. But niesamowicie lekki, dosyć fajnie elastyczny, szeroki, na pewno jest Szybki, wydaje mi się. Fajnie by się w nim biegało. Jeszcze nie miałem okazji spróbować, ale jest troszkę zachęcający. Kolorystycznie agresywny, jakaś taka brytyjska flaga, coś na styl.
A tutaj mamy w sumie bardzo podobnego buta tak naprawdę, tylko on w tył zamiast zero ma jedną strzałeczkę, czyli ma minimalną amortyzację. Jeżeli ktoś szuka takiego buta nie ultra minimalistycznego, tylko na jakiś maratonik na przykład z minimalną amortyzacją, to ten się nada idealnie.
Tak.
One praktycznie nie mają żadnego bieżnika, jak widać.
Te są podobne. Z bieżnikiem.
Są bardzo podobne, więc w jakimś terenie, kamienie i tak dalej niespecjalnie się sprawdzą, tak mi się wydaje.
Ulica.
Typowo ulica, tak.
Fajne butki.
No,
Szybkie. Dobra.
szybkie. <laughs> I jeszcze jedna szosówka, która tak naprawdę najbardziej mi się podoba.
No.
Co to jest?
To jest Berex 200.
200, BRX 200, czyli troszkę cięższa minimalnie.
Mhm.
<clears throat> 200 gramów.
Ale 200 gram, więc trudno powiedzieć, że to jest ciężki but.
<laughs> Troszkę cięższa od tamtej.
<laughs>
Dlaczego on nam się tak podoba? Ze względu na tą wypaśną podeszwę.
Tak, tak jak mówisz, ona jest bardzo taka jakby kleista, lepka, jest troszkę bardziej miękka, bardziej elastyczna. Wydaje się, że on będzie bardzo cichym, biegającym bucikiem, tak jakby, no.
Z cichym, biegającym bucikiem.
<laughs> Okej.
<laughs> Ale ja może pokażę z bliska, o co chodzi w tej podeszwie. Ona ma tutaj takie gumowe, fajne wgłobienia w kształcie kości stopy, które są ponacinane wzdłuż i w poprzek.
Tak.
I to nam pozwala uzyskać mega fajną elastyczność tego buta.
Wydaje się, że ta podeszwa jest taka, która zapewni nam świetną trakcję. Ja nie widzę, no, ja nie...
Nawet na mokrym asfalcie, na mokrej kostce.
Gdybyście je mogli teraz dotknąć i poczuć to, co ja czuję, <laughs> to jest poza tym, że jest zimno, to ten bucik po prostu nie ma opcji, żeby on się ślizgnął na jakimkolwiek terenie.
To zimno.
Jakiś tam asfalt czy kostka brukowa świeża po takim deszczyku. Nie ma szans, żeby to się ślizgało. To wygląda bardzo fajnie, serio. Taka szosówka, no.
Jeżeli o mnie chodzi, to jest mój faworyt wśród tych szosówek. Naprawdę wypaśny bucik.
Ta pięta jest taka fajnie lekko zaokrąglona, wyprofilowana, troszkę jakby pod okrągławy kształt anatomicznie, no, takie jakby pod skorę trochę podchodzące.
Anatomicznie.
No, fajny bucik, ciekawa, ciekawa propozycja. Trochę nudny kolorystycznie, ale jak ktoś lubi jasne, białe buty, mi nie przeszkadza, ja jak najbardziej lubię, więc <clears throat> no dokładnie.
Pod koszulkę mi pasuje.
Nie, jest widać, że jest bucik fajny, szybki.
No.
Leciutki, 200 gram.
Jak go nie kupi nikt, to będziesz w nim biegał, co?
Zero drop. No to tak.
Zachęcający.
<laughs> Zachęcająco. Nie wiem, czy to jest mój rozmiar.
Mamy sandały, ale może <laughs> się przerzucimy.
No, dokładnie, dokładnie.
I ostatnie butki, które dzisiaj dla Was tutaj przygotowaliśmy. Inov-8 F-Lite 192. Troszkę nietypowe, bo ani na asfalt, ani do terenu, czyli do niczego.
Do wszystkiego, albo do wszystkiego.
<laughs> Do wszystkiego, dokładnie. Buty do wszystkiego.
To znaczy on tak naprawdę jest do terenu i do asfaltu, ja bym poprawił. On po prostu jest do wszystkiego, to jest ten but z serii właśnie fitnessowej, prawda, dla crossfitowców, bo on tutaj ma jakieś dodatkowe zabezpieczenia, żeby można było się wspinać i zjeżdżać po linie i chronić podeszwę przed ścieraniem się i niszczeniem od tej liny, ale <clears throat> tak naprawdę ten but nie różni się wiele od innych, to jest tak samo zero drop, on ma troszkę bardziej twardszy bieżnik, który jest jak najbardziej wytrzymały już na kamienie, ale też świetnie nadaje się na ulicę, no, także można w tym bucie biegać wszędzie.
Dokładnie. Crossfitu. W tych butkach ja w nich biegam. Jestem bardzo zadowolony. Według mnie to jest takie troszkę przeciwieństwo tego pierwszego buta, który pokazywaliśmy. Bear Gripa, który był bardzo wyspecjalizowany. Ten but jest uniwersalny, zarówno na asfalt, zarówno na lekkie ścieżki leśne, parkowe i do ćwiczeń. Także jeżeli potrzebujemy buta do wszystkiego, to on się nada. Nie nada się na jakieś ekstremalne ścieżki, nie wiem, na rzeźnika czy coś takiego.
Ale może na właściwych nogach nada się.
Być może na właściwych nogach się nada, <laughs> nie na naszych.
To też, no.
<laughs> Ponieważ ten bieżnik nie jest jakiś mega, mega agresywny.
No nie, no, on rzeczywiście... Sorry. <laughs>
Ale zapewnia całkiem niezłą przyczepność, nawet na mokrych kamieniach, jak tam zamoczyłem tego buta w jakiejś rzeczce i później biegłem, to było naprawdę fajnie, on jest mega wygodny.
Są tu takie ząbki, które rzeczywiście chronią od ślizgania, także to nie jest typowa szosówka.
Tak. To nie jest typowa szosówka, to jest but uniwersalny. Jeżeli takiego buta szukamy, to naprawdę warto go rozważyć.
Tak.
Ja, jeżeli bym teraz chciał kupić but, to chyba bym celował właśnie w coś w tej serii.
Ja tak samo. Również warto zauważyć, to są tylko kilka, jest to kilka opcji kolorystycznych, co tutaj pokazaliśmy Wam dzisiaj. Inov-8 ma bardzo szeroką ofertę, bardzo różnorodne kolory i szeroka oferta, różne wagi tych butów, także jest z czego wybierać.
Tutaj tak naprawdę każdy coś znajdzie dla siebie. Ultra minimalista znajdzie sobie te zerówki. Ktoś, kto chce więcej amortyzacji, znajdzie sobie te butki z trzema znaczkami i też będzie zadowolony.
Dokładnie, dokładnie.
Ale czego nie pokazaliśmy, to właśnie tych trail rocków.
Trail rocków nie mamy dzisiaj, zapomnieliśmy wziąć ze sobą, więc...
Ale będziemy kiedyś je pokażemy, bo to jest chyba seria taka typowa dla Inov-8'ów.
Tak, typowa dla Inov-8'ów do biegania górskiego, przełajowego, przepraszam. Także fajne butki, mają różnorodne kolory. Od zero drop po chyba 6 mm, różnica pięta palca, także są różne i coś dla każdego. Fajne buty.
Taka mała uwaga na koniec ode mnie, gdyby ktoś sobie te buty kupił, one po wyjęciu z pudełka nie robią świetnego pierwszego wrażenia.
Tak?
Pierwsze wrażenie jest takie sobie, jak się je wyjmuje z pudełka.
No zależy od modelu, te są troszkę lepsze. Mi się wydaje, że...
Te są troszkę lepsze, ale te niektóre modele naprawdę po wyjęciu z pudełka wyglądają średnio. Ale jak się je zakłada na nogi,
Tak.
To wrażenie znika.
<laughs> No, biega się w nich super.
<laughs> I o to chodzi.
Także
I tym pozytywnym akcentem kończymy nasz wykład na temat inov-8.
dzięki.
Hej.
Here we go, on the road, 27,